Najgorsze błędy, które możesz popełnić przy dofinansowaniu pięćset tysięcy złotych na budowę domku letniskowego. Ja jestem Jan Brac, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj porozmawiamy sobie, gdzie większość z Was wykłada się przy ubieganiu o dotacje z lokalnych grup działania. Ten trzeci błąd jest najpowszechniejszy, najłatwiej go popełnić i w sumie nikt nie informuje wcześniej, jak go uniknąć. Będę też wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Wciąż dziewięćdziesiąt procent osób, które lajkuje, komentuje moje materiały, wciąż nie włączyła subskrypcji. Zrób to, żebym mógł produkować więcej dla Ciebie darmowych treści, które pomogą sfinansować Twoje biznesowe marzenia. Zanim przejdziemy do tych najgorszych błędów, które możesz zrobić, ubiegając się o dofinansowanie na domek letniskowy, to odpowiedzmy sobie na pytanie, gdzie znaleźć lokalne grupy działania. Wystarczy, że w dowolnej wyszukiwarce internetowej wpiszesz lokalna grupa działania albo jej skrót L G D i dopiszesz nazwę swojej gminy. Lokalne grupy działania wspierają obszary do dwudziestu tysięcy mieszkańców, ale chodzi o miejscowości. W wynikach wyszukiwania znajdziesz nazwy stowarzyszeń, które nawiązują czy to walorami kulturowymi, historycznymi, krajobrazowymi do Twojej lokalizacji, więc bardzo ciężko się pomylić. Pomimo że prowadzisz działalność gospodarczą, musisz posiadać numer E P, czyli numer producenta rolnego, dzięki któremu będziesz mógł zalogować się na platformę elektroniczną i złożyć swój wniosek. Od razu uspokajam Cię, nie musisz być rolnikiem, mieć swojego gospodarstwa rolnego, ani być domownikiem. Ten numer nadawany jest tylko pod kątem ewidencji i jednocześnie pozwolenia na logowanie w systemie elektronicznym. Musisz pamiętać, że taki numer teoretycznie wydawany jest do trzydziestu dni, więc w skrajnych przypadkach, jeżeli za późno się zorientujesz, możesz po prostu nie wyrobić się z jego nadaniem i tym samym zalogowaniem się na platformę. W odróżnieniu od poprzednich naborów nie wystarczy sam fakt złożenia wniosku o jego nadanie. Musisz fizycznie go mieć, żeby się zalogować. Żeby ubiegać się o to dofinansowanie, musisz mieć siedzibę, filię albo oddział swojej firmy w miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców, która objęta będzie wsparciem danego L G D. Dodatkowo samo przedsięwzięcie musi być zorganizowane w obszarze tego L G D, które będzie przydzielało Ci pomocy. Dokumentami, które potwierdzają taką filię, będzie C I D G czy wypis z K R S u, gdzie formalnie będziesz miał wymieniony dany adres na terenie wsparcia danego L G D. Błąd, który najczęściej jest popełniany, to brak świadomości, że Twoja inwestycja musi być przeprowadzona nie na zgłoszenie budowlane, ale na pozwolenie. Nawet jeśli sama inwestycja jest mniejsza niż siedemdziesiąt metrów kwadratowych, Wciąż będzie wymagane pozwolenie budowlane. Bardzo często mylicie sobie powierzchnię do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Oczywiście jest możliwość postawienia nieruchomości, ale tylko na cele mieszkalne lub rekreacji indywidualnej. Tutaj mówimy o przedsięwzięciu pod kątem prowadzenia działalności gospodarczej i bez pozwoleń niestety, ale takiej inwestycji nie przeprowadzisz. Może się zdarzyć, że lokalna grupa działania nie wyłapie tego braku, ale już w przypadku drugiej weryfikacji przez Urząd Marszałkowski na pewno zostaniesz o to zapytany.
Jeżeli nie wiesz, które dofinansowanie jest odpowiednie dla Ciebie, Twojego pomysłu na biznes, to możesz skontaktować się ze mną. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową i zostawisz swoje zgłoszenie. Na pewno skontaktujemy się z Tobą, zadamy kilka pytań i ustalimy, czy jest możliwość zdobycia środków na start swojego biznesu.
A Ty jaką inwestycję przeprowadziłbyś za pięćset tysięcy złotych? Jeżeli masz pytania dotyczące dotacji na start lub rozwój działalności gospodarczych, śmiało zostaw je w komentarzach. Na pewno odpowiem, a jeżeli zbierze się większa ilość pytań o ten sam typ albo to samo pytanie, na pewno przygotuję o tym osobny materiał. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!